Cześć, siemanko, witajcie na kanale Pawelaco, kanał narzędziowy. Dzisiaj będziemy mieć kolejny katalog z Lidla i narzędzie marki Parkside od 12 czerwca do soboty 17 czerwca. Na stronie 15 tutaj mamy akumulatorowa podkaszarka do trawy, model PRTA 20 LID 3 na akumulator 20 V za 169 zł, ale to tylko mamy online. Ostatnio właśnie kosiłem tą podkaszareczką. Taka delikatna, słabiutka podkaszarka. Na pewno do takiej trawy, jak tutaj mamy pokazaną, to ona się nie nadaje. Do jakichś drobnych, małych traw może być, do podkaszania między drzewkami, gdzieś koło jakichś murków, no to ona może być. Na pewno taką lepiej się kosi niż takimi nożycami do trawy. Przynajmniej w pozycji stojącej to robimy. Polecam, bo dobrze działa, sprawuje się nieźle. Tutaj mamy rozkładany ten pałąk. Rączkę też mamy regulowaną, ale do takiej trawy dużej to ona się na pewno nie nadaje. Poniżej mamy akumulatorową kosiarkę do trawy, również na akumulator 20V, 20 V za cenę 499, tylko online. Myślę, że to jest podobna sytuacja jak również z tą podkaszarką. I gdy pielęgnujemy jakąś tam działeczkę dosyć często, to po prostu to sobie radzi. Gdy ją zaniedbamy, to będzie miała na pewno ciężko przy tym jednym akumulatorze. Po prawej stronie mamy akumulator Bluetooth Smart 199 zł, 4 Ah. Tylko online. Czyli ta strona 15 to jest tylko online. Automatycznie przechodzimy na stronę 40, a na stronie 40 mamy tutaj taką prezentację. Idealny prezent na Dzień Ojca, 23 czerwca. Młoteczki, packi, wiertarka, szlifierka, wiertła. Strona 41, szlifierka kątowa 750 W. Również taka delikatna szlifiereczka do podcinania czegoś. Myślę, że takie grube rury jak tutaj są, to szkoda męczyć takiej szlifierki, bo jest po prostu za delikatna do takich rzeczy. Możemy ją łatwo przeciążyć, ale do jakichś małych cięć od czasu do czasu, jakichś śrub, prętów, czy po założeniu tarczy listkowej, bardzo dobra taka do szlifowania sobie jakichś tam drobnych elementów. Na pewno nie jakichś dużych elementów. Do tego mamy po prostu inne narzędzia, mocniejsze. I ta szlifiereczka tutaj pokazana, ona jest do tarcz i średnic FI 115 mm. Prędkość obrotowa na biegu jałowym to jest 12 000 na minutę. Cena 99 zł.
Polecam również do takich drobnych, delikatnych prac. Zobaczmy, co jest na następnej stronie. Na stronie 42 mamy tutaj trzy pojemniki z wiertłami HSS do metalu. Również tutaj mamy do betonu i do drewna. Poniżej mamy tutaj uchwyt do bitów, taki długi, 15 cm i zestaw trzech adapterów czterokątnych, czyli pod nasze wiertarko-wkrętarki możemy sobie po prostu zakładać różne kluczyki nasadowe. A po prawej stronie mamy zestaw narzędzi, 10 elementów, bardzo przydatne narzędzia, polecam jak najbardziej. A jeszcze jak się uda kupić w jakiejś promocji, to jak mi się udało taki zestaw kupić chyba za 17 zł, to jakość do ceny, to się okazało, że to było najlepszy mój zakup w danym roku. Chyba w 2022, jak pamiętam. Przydatne, tanie, solidne. Na stronie 40 mamy wiertarko-wkrętarkę akumulatorową 20 V, silnik z przekładnią jednobiegową, w zestawie akumulator litowo-jonowy 2 Ah, ładowarka, podwójny bit PH2 oraz PZ2 i walizka do przechowywania. No to jest zupełna nowość. Maksymalny moment obrotowy to jest 35 Nm. Poziomem momentu obrotowego mamy 21 plus jeden poziom wiercenia. Wiertełka, jakie nam tutaj wchodzą, to jest od 0,8 do 10 mm, czyli to jest taka mała wiertareczka, zgrabna, delikatna na ten akumulator 20V. 25 mm w drewnie, 10 mm w stali. To są maksymalne średnice wiercenia. No i dodatkowo mamy 3 lata gwarancji. Wydaje mi się, że to jest zupełna nowość, to jest taka mniejsza niż te tradycyjne wiertarki zielone na akumulator 20V. Strona 44, grupa Patrol Kubrick System, polska marka, ceniona polska marka, polskie skrzynie. Oglądałem kilka filmów na ten temat, u Jakuba na przykład, i naprawdę dobrze to wygląda. Także warto, myślę, że za tą cenę nie ma konkurencji. Dodatkowo na samej górze mamy organizer z przegródkami, teleskopowa aluminiowa rączka wysuwana, jedna skrzynia, druga skrzynia, 45 na 39 na 69 cm. No i dodatkowo mamy duże koła, które powodują, że łatwo po prostu przemieszczać się z takimi skrzyniami, z narzędziami. Poniżej trytytki białe, czarne, 50 elementów za 9,99, długość 350 na 4,6 mm.
Akcesoria budowlane, różne pace do wyboru, mieszadła do farb, tynku, kielnia wenecka, paca do wygładzania, szpachla wielofunkcyjna, szpachetka do płyt kartonowo-gipsowych. A po prawej stronie za 179 zł mamy odkurzacz piorący. Również na ten temat się nie wypowiem, bo akurat tego nie mam. U mnie na kanale jest ten bardziej budowlany. Można odsysać również wodę, ale nie ma tam funkcji tej piorącej, tak jak tutaj piszę bezpośrednio, że to jest odkurzacz do pracy na mokro i sucho. 1200 watów. Pojemnik 12 litrów ze stali szlachetnej. Jeżeli piszę odkurzacz do pracy na mokro i sucho, no to nie jest piorący, tylko po prostu możemy ściągać wodę do niego, do tego pojemnika. Bo był taki odkurzacz w sprzedaży, chyba 1400 watów, co tam właśnie była funkcja piorąca, ale ten nie. W zestawie mamy przewód ssący 2 metry, końcówka do fug, końcówka do podłóg, czy częściowa rura zasysająca, dodatkowo papierowy worek filtrujący, tekstylny worek do prania, filtr piankowy do odkurzania na mokro. Moc zasysania 180 airwatów. I to będzie od soboty 17 czerwiec. Fajna funkcja jest, bo możemy zastosować ten odkurzacz jako dmuchawa, czyli możemy sobie coś tam pozdmuchiwać w szybkim tempie. Zobaczmy na kolejną stronę. Żelowe ochraniacze na kolana. Bardzo dobra rzecz. Polecam jak najbardziej.
Mocowane na rzepy. Kolana trzeba chronić, bo później będziemy mieć problemy. Jeśli chodzi o te ochraniacze na kolana, to tutaj jest klasa ochrony 1, bo mamy klasę ochrony 0, klasę ochrony 1 i klasę ochrony 2. Z tego, co instrukcja nam tutaj podaje, to jest klasa ochrony 1, czyli tam na jakieś płaskie czy nierówne powierzchnie.
Uratują nasze kolana i nadają się do pracy również w ogrodzie, jak i przy jakichś pracach remontowych. Naprawdę dobra rzecz. Skarpetki Cat, 3 pary i znane wszystkim już bermudy za 49,99. To są takie bermudy robocze męskie. Krótkie takie spodnie robocze. A pod bermudami 3M taśma samoprzylepna, tkaninowa 50 metrów na 50 mm. Doskonała do drobnych napraw. Także dziękuję Wam za uwagę, trzymajcie się, cześć, do następnego filmu. A kto zgadnie, co to jest? Jeżeli ktoś będzie wiedział, to napiszcie mi w komentarzu pod filmem, do czego to jest i co to jest.